W tej całej rezolucji nie ma słowa, ile te kraje mają wydawać na zbrojenia, przy czym w razie zagrożenia stwierdzą, że wezmą Polakom uzbrojenie i przesuną to na inną część frontu. No do tej pory Francuzi kupują gaz rosyjski. Mało to, kupili 100% więcej gazu niż przed wojną. Gdzie ten skąd wypracowali zysk 7 miliardów w czwartym kwartale? Łupili Polaków.
I zapowiadany Daniel Obajtek, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, były prezes Orlenu. Skoro europoseł, to Orlen też pana później zapytam, ale chciałabym zapytać, co tam w tym Parlamencie Europejskim się dzieje. 419 głosów za, żeby wzmacniać obronność, tak się to nazywa, europejską. 204 posłów, europosłów przeciw, w tym polskich Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Premier mówi zdrada.
Proszę panią, zdrada jest zupełnie w innym kierunku. To pan premier i jego ludzi zdradzili Polskę i Polaków. I szanowni Polacy, nie ubierzcie się w to. Nigdy naszej zgody nie będzie, żeby oddać suwerenność naszego kraju. Bo jeżeli chodzi o zbrojenia, jeżeli chodzi o naszą obronność, to jest nasza suwerenność. I jeżeli my mamy głosować za czymś, co ogranicza naszą suwerenność, typu ma decydować Bruksela o tym ewentualnie, jak będzie sprzęt wykorzystany. Bruksela, czyli Niemcy i Francuzi mają decydować, nie daj Boże, w momencie wojny, gdzie nasz sprzęt, który jest za pieniądze podatników, pojawi się. No to przecież to jest po prostu nic innego, tylko skandal.
No tak, bo tam prawa weta nie będzie, prawda?
No ale to oczywiście, jeżeli chodzi o prawo weto, zastępują większością tak naprawdę, jeżeli chodzi o głosowania.
No właśnie. Mhm. Czyli kto będzie w tej większości?
No przecież tak naprawdę, mówiąc zupełnie szczerze, tu będą decydować o naszym bezpieczeństwie Niemcy i Francuzi. A jak ktoś zna historię Polski, to niech sobie przypomnie, czy Niemcy i Francuzi dali nam kiedykolwiek bezpieczeństwo naszemu krajowi. Nigdy nam nie dali bezpieczeństwo i nigdy nie możemy się pozbyć tak naprawdę wpływu na naszą obronność. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli się pozbędziemy wpływu na naszą obronność i damy ten wpływ Brukseli, to zobaczycie Państwo, że Niemcy i Francuzi dogadają się poza naszymi głowami z Rosjanami, już się dogadują, bo tak naprawdę cała Europa, będąc naiwna, uzbroiła, mówiąc szczerze, Putina, bo miliardy euro wydawała na gaz, ropę z kierunku rosyjskiego. Mało to, powiem pani redaktor jeszcze jedną rzecz, może Polacy tego nie wiedzą. Do tej pory Francuzi kupują gaz rosyjski. Mało to, kupili 100% więcej gazu niż przed wojną. Gdzie ten gaz się pojawił, który kupowali Francuzi? W Niemczech i w Hiszpanii. Więc nadal Niemcy, nadal generalnie Francuzi wzmacniają pana Putina tak naprawdę w tym wszystkim. I teraz proszę zobaczyć, jak wygląda nasza gospodarka, jak wyglądają ceny energii. Z niczym Unia Europejska sobie nie radzi, z niczym, bo gospodarka europejska jest w totalnym odwecie i teraz tej samej technokracji brukselskiej mamy oddać nasze bezpieczeństwo naszego kraju.
No ale też konkretnie Francji i Niemcom, dlatego że to oni mają fabryki zbrojeniowe, tak?
Czyli Bruksela ma decydować o rozmieszczeniu zbrojenia, nie Polska. Pamiętajcie, nie Polska. Czyli ja bym się wcale nie zdziwił, jakby faktycznie tą część Polski oddali.
Czyli my wydajemy, kupujemy, ale jak powiedzą trzeba tam, tak?
Tak, mało to. I jeszcze jedno.
To...
My wydajemy tyle i tyle PKB na zbrojenia. W tej całej rezolucji nie ma słowa, ile te kraje mają wydawać na zbrojenia, przy czym w razie zagrożenia stwierdzą, że wezmą Polakom uzbrojenie i przesuną to na inną część frontu. No proszę Państwa, ci, co głosowali za tym, proszę się szczegółowo wczytać w te dokumenty, to są naprawdę zdrajcy tego kraju i w życiu mam nadzieję, że kiedyś będą z tego tytułu rozliczeni. I proszę zobaczyć, już raz Europa się pomyliła w stosunku co do Putina, no ale cóż, ci panowie tylko się przyznali, tak, pomyliliśmy się. I nadal robią z nim biznesy, przy czym teraz też się pomylą i zobaczycie państwo, nigdy nie możemy się na to zgodzić, bo Polacy stracą swoje bezpieczeństwo, stracą wpływ na swoje bezpieczeństwo. I jeszcze jest jedna sprawa, kwestia środków na zbrojenia.
No właśnie.
Europa ma zaciągnąć dług.
No, tak jak na COVID zaciągali.
Setki miliardów.
Tak.
I teraz proszę zobaczyć, kosztem również Polski. I gdzie te miliardy trafią na przemysł zbrojeniowy? Do Niemiec, do Francji, niewiele do Włoch. Czyli my będziemy spłacać długi, my znów będziemy frajerami tak naprawdę i jeszcze oprócz tego, że będziemy za nich płacić długi, bo pieniędzy nie ma na nic, z jednej strony trawią gospodarkę europejską zielonym szaleństwem i cenami energii i wszystkim po kolei ETS-ami, nie ETS-ami, teraz ETS 2, większe opłaty od ogrzewań, czyli niszczą kieszenie Europejczyków i Polaków, a z drugiej strony mówią, będziemy się zbroić. Za co? Znów za następne kredyty, które będziemy gwarantować w tym zakresie i jeszcze oddamy suwerenność w przypadku rozmieszczenia wojsk, w przypadku sprzętu.
Tak.
I oni nas nazywają zdrajcami, panie redaktor. Po prostu się wszystko w tym kraju pomyliło.
Ale to tych Panie pośle, tych zdrajców było więcej, bo tam 204 zagłosowała przecież
No, trudno, żeby Niemcy nie zagłosowali.
Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacji to nie ma 204 posłów, bo w ogóle chyba jest was 54 razem z Platformą i PSL-em.
<laughs> No nie ma, no ale oczywiście. Ale przepraszam bardzo, Europejska Partia Ludowa, niektórzy też tak głosowali, mówiąc szczerze. Przecież naprawdę widząc, jak Polacy potrafią głosować, znając tą naszą przykrą historię, znając te miliony istnień ludzkich i potrafią znów oddawać bezpieczeństwo Brukseli, czyli Niemcom i Francji, chwiejąc naszym można powiedzieć, strukturą NATO tak naprawdę w tym zakresie, dublują system zarządzania, bo jeszcze chcą wprowadzić system zarządzania wojskami, wszystkim po kolei, no przecież my jesteśmy w NATO. No to ja nie wiem, czy to jest bezpieczne, jeżeli wszyscy będą chcieć zarządzać w razie zagrożenia, to po prostu prowadzi do naprawdę katastrofy. I jak to wygląda? Następna kwestia katastrofy. Proszę zobaczyć, premier Tusk w Turcji. Czy Polacy wiedzą, że dziś większość przemysłu ciężkiego, nawozowego, petrochemicznego, rosyjskiego przemysłu umiejscowiło się w Turcji i z Turcji wysyła wszystkie swoje produkty na Europę. I pan Donald Tusk jedzie do Turcji i mówi, że to Turcja powinna być gwarantem. Proszę sobie zobaczyć, ile migracji z kierunku Turcji obciążyło Europę.
No bo jak dali im te 6 miliardów euro, to chyba się skończyło albo było za mało i dlatego już przestali ich trzymać w swoich obozach przejściowych.
No nie, no. Ale pani, to jest przerażające ze względu na to, że duma pana Donalda Tuska jest urażona przez pana prezydenta Trumpa, to on jest w stanie wszystko poświęcić, nie tylko on, paru lewackich przywódców tej Europy, całą Europę.
No ale zdaje się, że Zełenski mówi, że on woli z Ameryką jak na razie, więc już
Ale proszę panią, wszyscy powinniśmy powiedzieć, że wolimy jak z Ameryką, bo jeżeli nawet jest kwestia koncesji metali rzadkich na Ukrainie, to wolałbym, żeby te metale rzadkie były w rękach Amerykanów, bo wtedy będą nas bronić, bo będą mieć interes, by nas bronić, niż w rękach oligarchów ukraińskich i rosyjskich. To wtedy naszej obrony żadnej nie będzie tak naprawdę. I powiem szczerze, Unia Europejska, która wychowała sobie prezydenta Rosji, któremu zaufała, któremu miliardy, biliardy wręcz płaciła euro, ona chce walczyć z Putinem teraz. No po prostu. I mało to, mówią o przemyśle zbrojeniowym. Wie pani redaktor, ile europejski przemysł zbrojeniowy rocznie potrafi wyprodukować czołgów?
nie.
30. A Rosja około 2000. I teraz oni mówią, że będą reanimować przemysł zbrojeniowy Europy.
No to
To potrwa 10-15 lat przy tych wszystkich decyzjach środowiskowych, przy tych wszystkich regulacjach, które sobie narzucili w Europę.
reanimuj. I jeszcze my za to zapłacimy, tak?
I teraz tak, Putin będzie czekał 10 lat. No nie, ja poczekam na was. Aha, i jeszcze jak najedzie czołgami, to pani Ursula von der Leyen powie, nie, one muszą być zeroemisyjne, panie Putin. Więc nie powinieneś pan najechać, póki one nie będą zeroemisyjne.
No tak.
Nie, no wie pani co, powiem pani szczerze, siedząc tam, przyglądam się, to zaczynam się zastanawiać, jaki to jest kabaret. Czy oni faktycznie nie są świadomi, albo drugi raz zaczynam się zastanawiać, kto im za te decyzje płaci, bo one są nienormalne, one są Idą wbrew gospodarce całej europejskiej i polskiej, wbrew wszystkim zasadom. Co z tego, że my cały czas proponujemy jakieś regulacje, żeby ożywić biznes, ożywić przemysł, żeby ta Europa jednak rozwijała się, ale tu cały czas wprowadzają jakieś regulacje, które niszczą przemysł. Jeżeli mi nie wierzycie Państwo, proszę się zapytać przedsiębiorców, ludzi biznesu, co oni robią z gospodarką europejską. Po prostu ją niszczą.
No ale u siebie odbudują Niemcy i Francuzi, jeśli się...
No ale proszę panią, a jak nie odbudują? Jeżeli Europa poświęci ponad 100 miliardów na zbrojenia, to one trafią w niemieckie firmy i zaraz Volkswagen zajmie się nie budową samochodów, tylko zajmie się zbrojeniówką.
Tak.
Inne niemieckie firmy zajmą się zbrojeniówką i tak gospodarka niemiecka będzie się kręciła, a my będziemy biednym, zubożałym landem, który na to będzie płacił. I tak niestety to wygląda. I dzisiaj ja się dziwię, że w tych mainstreamowych mediach są Polacy i oni tego nie widzą i mówią generalnie, że my popełniamy zdradę Polski nie głosując. Przepraszam bardzo, to oni popełnili zdradę Polski. Przeczytajcie sobie Państwo ten dokument. Każdy, kto jest patriotą i kto zna historię, nigdy by za tym nie zagłosował. Nigdy. Nigdy. Nigdy bym za tym nie zagłosował i to jest moralne moje prawo, żeby Polska decydowała o swoim zbrojeniu, o swojej armii, o swojej przyszłości. By Polska nigdy do końca nie była zależna od Niemców i od Francji, bo jeżeli będzie zależna od tych dwóch krajów, szybko pod naszymi głowami się dogadają. Zresztą zobaczycie Państwo, już niedługo popłynie gaz Nord Stream 1, Nord Stream 2, bo Niemcy rozbudowali już sieć gazociągów, więc tak naprawdę wszystko wraca. Wszystko wraca. I dzisiaj oni zdecydowanie wolą Władimira Putina niż prezydenta Trumpa. To jest nienormalne, że dziś sojusz, w którym jesteśmy, im się nie podoba. To jest nienormalne. Sojusz, który gwarantuje nam bezpieczeństwo.
Ale chciałam jeszcze pana zapytać a propos bezpieczeństwa. Prezydent Duda dzisiaj był wywiad Financial Times i on powiedział, że on uważa, że Amerykanie powinni u nas rozmieścić głowice nuklearne. To nie jest nowy pomysł, bo on już o tym mówił wcześniej, o nuclear sharing, ale teraz no jakby apeluje do Amerykanów. No, premier oczywiście tam się odnosi, no co to jest, to powinno być, no tak, no ale źle, źle prezydent, tak?
Tak, tak. Tak, tak, tak. Proszę panią, dwie rzeczy, które tu są ważne.
Ale to nie jest głupia propozycja, to jest nawet bardzo dobra propozycja.
Ale oczywiście, proszę panią, dwie rzeczy, które są bardzo istotne. Po pierwsze, jeżeli jesteśmy w NATO, to wojska, które bazują generalnie w Niemczech, powinny być właśnie w Polsce, bo to my jesteśmy granicą NATO. Przede wszystkim, jeżeli będziemy mieć odpowiednie środki odstraszania, to zupełnie inaczej będą z nami negocjować. To jest druga sprawa. A trzecia sprawa, trzeba dwoma kierunkami iść. Po pierwsze, kierunek zbrojenia. Przede wszystkim Amerykanie muszą wiedzieć, że my poświęcamy swoje środki, zbroimy się i muszą mieć tu interes. Druga sprawa, kwestia gospodarcza. Jak najwięcej w naszej gospodarce. My musimy skorzystać z protekcjonizmu gazowego w tej części Europy. Musimy bardzo mocno współpracować z firmami amerykańskimi. Przecież gdyby te firmy tu się stacjonowały, to przecież my mamy większe możliwości zakupu jeszcze gazu z kierunku amerykańskiego. Mamy większe możliwości zakupu ropy. Mamy możliwość generalnie zdecydowanie tą ropą zabezpieczyć więcej rafinerii w regionie. Przecież znam, jakie mamy połączenia, również jakie mamy połączenia gazowe. Więc my powinniśmy bardzo poważnie rozmawiać ze stroną amerykańską, by strona amerykańska wbiła się praktycznie w tą część Europy, w to 100 milionów rynku ludzi, którzy mieszkają w tej części Europy, a Polska powinna być tą bramą do wbicia się. Wtedy Amerykanie będą mieć naprawdę duże interesy, by nas bronić. Z jednej strony będą mieć interes metale rzadkie na Ukrainie, a drugiej strony będą mieć ekspansję gospodarczą wspólnie z Polakami na tą część Europy. I to, panie redaktor, będzie nam... A trzeci znów kierunek, który jest bardzo ważny, który w tym samym czasie powinien być, to zdecydowanie większa ilość wojsk amerykańskich, kwestia odpowiedniego sprzętu, byśmy skutecznie odstraszali przeciwnika. I to są tak naprawdę trzy kierunki, w których powinniśmy iść, ale w życiu nie powinniśmy się skupić na tym, żeby to kierunek niemiecki i francuski gwarantował nam jakieś bezpieczeństwo. Ja szczerze nie widziałem Niemca, który biłby się za polską wolność, ani nie widziałem Francuza, który by się bił tak naprawdę za polską wolność. Najwyżej nam jakieś paczki zrzucą, ale to nie na tym rzecz polega. Nie na tym rzecz polega. I problem polega na tym, że w tej Europie ci wszyscy, którzy popełnili te same błędy, co z tego, że tam raport Draghiego, że Europa jest niekonkurencyjna, przecież oni dalej te błędy popełniają. Dziś debata o cenach energii. No myślałem, że się po prostu przewrócę. Uczestniczyłem w tej debacie, bo już nie mogłem tych głupot słuchać. Dalej Zielony Ład, dalej więcej wiatraków, wszystkiego po kolei. I oni nie widzą tego, że ceny energii dziś zabijają polską gospodarkę, nie tylko polską, ale europejską, że przemysł energochłonny ucieka z Europy tak naprawdę. I mówię, są trzy rozwiązania na stole. Zawiesić ETS, zreformować ETS, wziąć instytucje z ETS-u finansowe, które uczestniczą, bo oni sztucznie zawyżają cenę certyfikatów.
No bo zarabiają na to.
Bo zarabiają na tym. One nie zarabiają na inwestycjach i podkładania kapitału na inwestycje.
Nie.
One zarabiają na spekulacjach ETS-u. A po drugie zamienić ETS na inwestycje. Firma czy elektrownia, która płaci certyfikaty, w zamian za certyfikaty mogłaby wykonywać inwestycje, które prowadzą jej transformację taką technologiczną. Ja nie mówię o zielonej, ja mówię o technologicznej transformacji w tym zakresie. Złożyłem taki wniosek.
Zgodnie z pewnym artykułem, żeby komisja się nad tym zastanowiła, żeby przygotowała rozwiązania. Ale oczywiście tego nie zrobią, bo to całe lewactwo zielone przyspieszają. No i dziwimy się, że tracimy konkurencyjność, dziwimy się, że gospodarka amerykańska jest lepsza, dziwimy się, jeździmy do Turcji i prosimy o pomoc, gdzie z kierunku Turcji zalewają nas produkty tak naprawdę nie tureckie, tylko rosyjskie. Opowiadamy te głupoty Polakom i oni niektórzy w to wierzą. Drogi narodzie, obudź się w końcu, bo to naprawdę nie jest droga. To jest droga do destrukcji.
Panie pośle, chciałam jeszcze pana zapytać, bo wspomniał pan na początku naszej rozmowy o tych inwestycjach. Chciałam pana zapytać, co to się dzieje tak generalnie, bo podano zyski Orlenu, <laughs> bliskiej panu spółki, jako byłemu prezesowi. No i że za ten ubiegły rok to było 21 miliardów, a w ostatnim roku 7 miliardów, przepraszam, a w ostatnim roku pańskiego urzędowania to było 21.
7, 7, 7.
No to tak tabliczka mnożenia, czyli 3 razy mniej. Jak to możliwe?
Pani redaktor, możliwe, bo przecież to jest
I jeszcze zahamowano inwestycje, tak?
Proszę panią, dzisiaj w Orlenie nie zajmuje się procesem inwestycji nikt. Dzisiaj w Orlenie siedzi zarząd, pan prezes, który chyba nie ma nic do gadania, bo tak naprawdę z niego meble zmienił w gabinecie, a mi zarzucano, jak zrobiliśmy biuro dla delegacji międzynarodowych, poza zmianą mebli, ten człowiek nie ma nic do powiedzenia.
Meble zmienił w gabinecie.
Ten człowiek w swoim życiu, w każdą firmą, którą zarządzał, doprowadzał jej praktycznie do padaki i żadna ta firma nie miała żadnych, nie była, to jest zwykły administrator, to jest syndyk masy upadłościowej, jak to nazywam w tym zakresie. On nie ma nic do gadania. To jest człowiek, który nie jest decyzyjny w tym zakresie. I nie podejmują żadnej decyzji. Wie pan, jakie decyzje podejmują? Dziś Orlen się zajmuje zupełnie czymś innym. Dziś Orlen zajmuje się audytami, zatrudnianiem kancelarii, między innymi pana Siemiątkowskiego, pana innych panów mecenasów, których znamy, jeżeli chodzi o Platformę Obywatelską, Chmaja i innych po kolei. I dzisiaj robią audyt do audytu, zarabiają kupę milionów, później kierują sprawy do prokuratury, dopisują się jako rzekomo pokrzywdzeni, znów zarabiają miliony. Potem będą kierować sprawy na drogę sądową i znów będą zarabiać miliony.
A co Polacy z tego mają, z tych audytów?
Nic Polacy z tego nie mają. Wie pani co, dziś są takie niskie notowania, proszę zobaczyć, ropy. Są takie niskie notowania dolara.
Tak.
I czy mamy paliwa po 5,19, jak to Donald Tusk obiecywał?
No nie.
A powiem pani zupełnie szczerze, przecież znam się na tym.
6,40, jechałam dzisiaj obok stacji 6,40.
Ale proszę pani, ja się znam na tym i dziś są warunki takie, że paliwo mogłoby być poniżej 6 zł. Bo naprawdę, proszę sobie zobaczyć na notowania produktów. Jeżeli mi Polacy nie wierzą, to proszę sobie zobaczyć na rynkach na notowania produktów. Dziś są warunki, żeby paliwo było. O, skąd wypracowali zysk 7 miliardów w czwartym kwartale?
Łupili Polaków. Łupili Polaków.
Nie, między innymi paliwami?
Ale oczywiście, proszę zobaczyć sobie, jak generował detal zysk. Gdyby to było za moich czasów, to wyobraża sobie pani te nagłówki. Myśmy musieli zarządzać Orlenem w czasie pandemii. Musieliśmy robić potężne inwestycje, zarządzać. Myśmy musieli zarządzać w trakcie wybuchu wojny. To nie były łatwe czasy, nie były łatwe lata. Robiliśmy wszystko wspólnie z panem premierem Morawieckim, rządem, żeby z jednej strony obniżyć VAT na paliwa, z drugiej strony działać przy jak najmniejszym obciążeniu Polaków. Mieliśmy bardzo trudne czasy, ale teraz nie ma takich czasów.
Zwłaszcza, że jak wojna wybuchła, to baryłka poszła w górę ropy.
I dzisiaj, proszę panią, na nowo wracają cysterny wstydów, jak ja to nazywam. Na nowo handluje się paliwami, które przejeżdżają przez granicę, bo już coraz więcej urzędników celnych mówi o tym. I dziś do Orlenu wrócili wszyscy ci, którzy zarządzali Orlenem wtedy, kiedy były największe mafie paliwowe i VAT-owskie. To są ludzie, którzy doskonale znali strukturę, doskonale znali, jak wygląda rynek, bo przecież siedzieli w tym rynku i ci sami ludzie wrócili do Orlenu. Czy dziś nie dzieje się to samo? Czy dziś, proszę zobaczyć, ile środków idzie na audyty, firmy konsultingowe, od znajomych, od mniejszych. I powiem wam jedno, nie unikniecie odpowiedzialności. Bo jeżeli ktoś z was myśli, że będzie bezkarnie nas gonił i bezkarnie nas niszczył, to my wcześniej czy później wygramy. I wcześniej czy później zrobimy z tą bandą zniezorganizowaną, z tym gangiem Olsena, bo oni tak się zachowują jak gang Olsena, takie mają działania, zrobimy wcześniej czy później z nimi porządek. I niech się zastanowią ci, którzy podejmują te decyzje w tym wszystkim.
Ale tak, Olefin nie będzie, tak?
Proszę jeszcze jedną sprawę. Tu jest taka też tabelka, którą chciałem swoim Państwu powiedzieć.
Tak.
Przecież też Tusk obiecał wolną kwotę od podatku. No macie Państwo to wolno, macie to 60 tysięcy wolno od podatku? Ile traci generalnie polska rodzina? Paręnaście tysięcy rocznie płaci. Są obiecane słowa, jest dobrowolny ZUS, mają studenci akademik za złotówkę. No proszę zobaczyć, jak dziś wygląda.
Ściema.
Za to macie Państwo wspaniałe cyrk, za który wy sobie za ten cyrk płacicie. Płacicie przyszłością waszych dzieci. Tak się składa.
Chciałam pana jeszcze zapytać o te inwestycje, bo mówi pan z sercem o Orlenie, tak?
No wie pani, tu jest nawet ta firma niedaleko państwa siedziby.
Ale ja wiem.
No zawsze jak przejeżdżam, to serce inaczej bije.
Tak, wiem. Ale nie ma innych też rzeczy.
No.
Nie ma innych też rzeczy.
No nie będzie.
Olefin nie będzie, ale nie ma też CPK.
Będą. To panią zdziwię. Będą. Tylko wie pani, to znaczy się będą olefiny z jednej prostej przyczyny.
Jeszcze nie skończyłem?
Nie dlatego, że napisałem książkę wspólnie, jeszcze nie skończyłem.
Jeszcze nie skończyłem.
Możecie ją państwo nabyć w sklepie Republiki, ale również w wydawnictwie Czarna Skrzynka. Ale olefiny budują, tylko zmienili nazwę, pani redaktor. Zmienili po prostu nazwę na Polską Chemię.
Nie, powiedzieli, że nie.
Nie. To jest po prostu szopka dla narodu zrobiona.
Nie, no przepraszam, ale panie pośle, panie prezesie były. Ja usłyszałam na konferencji prasowej, że Olefin nie będzie, bo pan nie doszacował, miało być najpierw tyle, potem ileś, nawet eksperci wcale nie sympatyzujący z panem mówią, że no ale to zawsze tak jest, że inwestycja to po pierwsze inflacja, po drugie coś, zawsze koszty rosną, a oni powiedzieli, że oni to wyłączają.
Kłamstwo. Proszę panią, to jest kłamstwo. Proszę panią, odsyłam państwa do raportu giełdowego. Tam są wymienione wszystkie elementy, które będą. Tam nie będzie tylko jednego z elementów, mniej znaczącego tego elementu i nazwali to polską chemią. Pracują nadal te same firmy. Nie mogą Olefin zaorać z racji tego, że ta część instalacji była wybudowana w 70%. Więc to jest tylko i wyłączne kłamstwo. Mało to, nawet giełda zareagowała potężnymi spadkami, bo gdyby te inwestycje nie realizowali, to giełda byłyby wzrosty, bo akcjonariusze nie lubią, jak się inwestuje, bo wolą mieć politykę dywidendową, czyli udział zysków.
Mhm. Tak.
Więc proszę zobaczyć, jak zareagowała giełda. Giełda poszła do dołu, bo giełda zobaczyła, bo ci, którzy inwestują, znają się, że to jest tylko ściema, to jest tylko zmiana nazwy. Więc proszę panią, kłamią społeczeństwo, mówiąc szczerze, wszystko, cała ta inwestycja idzie wiele inwestycji, łącznie z gazówkami, które realizują mało. Chwalą się farmą na Bałtyku, portem instalacyjnym, które myśmy budowali, farmą, na który mamy środki, pieniądze, gdzie rozpoczęliśmy inwestycją. Przecież oni się tylko chwalą tymi inwestycjami, które myśmy rozpoczęli i które były praktycznie już realizowane w 70%. Więc to jest tylko kłamstwo. Oni nawet, wie pani co, mają taką psychozę wewnątrz sobie, że jak robią konferencję, to nawet nie robią na Bielańskiej, żeby czasami nie kojarzyła się z konferencją ze mnie. Nawet nie robią w swojej siedzibie, tylko robią gdzieś tam w jakichś krzakach o 12 w nocy czy o 8 już tak zaczynam się śmiać z tego.
To już do leczenia się nadaje.
O, ale no to po prostu no, ci ludzie są no po prostu, no ja nie wiem, to jest jakaś banda hunów, którzy najechały te bandy ten kraj i po prostu grasują sobie i dając co po niektórym ośmiu gwiazdkom i uśmiechniętej Polsce jakieś tam szopkę chwilowo. No to jest skandal, skandal. Ale myślę, że w wyborach się to zmieni, mam taką nadzieję.
A właśnie, bo kampanię mamy.
Tak, mamy kampanię i myślę, że wszyscy jesteśmy po to, żeby jak najbardziej popierać pana Karola Nawrockiego, pana doktora. Znam go jeszcze za czasu, kiedy byłem prezesem Energii i mogę śmiało powiedzieć, że to jest naprawdę dynamiczny człowiek, a przede wszystkim bardzo słowny człowiek, ponieważ nieraz się z nim spotykałem, rozmawiałem jeszcze za czasu Energii. On wtedy był dyrektorem muzeum. Przede wszystkim miał odwagę. Miał odwagę i za to odwagę mu dziękuję, że miał odwagę i za to odwagę mu dziękuję, że się podjął i wszyscy powinniśmy naprawdę działać. Wszyscy powinniśmy również wpłacać na tą kampanię, wzmacniać tą kampanię. Wszyscyśmy powinni wpłatami. My nie możemy sobie pozwolić na taką gangsterkę. Nie możemy sobie pozwolić, że w tej dziwnej demokracji, które oni robią, odbierają nam subwencje i nie pozwalają nam, byśmy mieli te same prawa w promowaniu naszego kandydata.
Przecież w życiu na to nie powinniśmy sobie pozwolić. To jest po prostu coś, czego jeszcze w kraju nie było. Czyli my mamy przeprowadzić wybory, promować swojego kandydata, nie mając środków, a oni na to wyłożą 30, może 40 milionów. Z pieniędzy podatników.
Sprawiedliwość, praworządność.
Więc nawet ta uśmiechnięta Polska powinna się przez chwilę zastanowić. No, proszę panią, jak można kogoś wypuścić w biegi i zawiązać mu ręce i nogi i kazać mu być konkurencyjny wobec tego, który biegnie? No nie, dlatego naród powinien być tu solidarny, powinien pomóc i powinien naprawdę bardzo mocno działać w tym zakresie. Po pierwsze, by nie fałszowali wyborów, bo przecież do tego się przygotowywują, a po drugie generalnie, żebyśmy poparli, ja z całego serca popieram czynem i działaniem pana doktora Nawrockiego i będę go popierał, mówiąc zupełnie szczerze, bo często rozmawiamy i o biznesie, i o przyszłości, o gospodarce, dzwonimy do siebie i z sobą rozmawiamy i zachęcam wszystkich i proszę o poparcie.
Daniel Obajtek, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, były prezes Orlenu, który jeszcze nie skończył.
Nie, nie skończyłem generalnie i na pewno się im nie poddam.